Bar Wenecja, królestwo zapiekanek i oranżady z saturatora. Bar Wenecja, stojący przez dekady przy Piotrkowskiej, był symbolem taniego, studenckiego jedzenia i niepowtarzalnego klimatu. Wchodząc do środka, najpierw czuło się zapach pieczonych zapiekanek, tych długich, naprawdę półmetrowych, z ciągniącym się serem i pieczarkami, podawanych na grubym aluminiowym talerzyku. W rogu stał charakterystyczny saturator. Ten sam metaliczny dźwięk nalewania wody i syczący oddech gazu, który brzmiał jak obietnica szybkiej ochłody. Wnętrze składało się z kilku drewnianych stolików, zawsze lekko rozchwianych, a na ścianach przez lata wisiały plakaty studenckich juwenaliów z połowy lat dziewięćdziesiątych, lekko wyblakłe od papierosowego dymu. Wenecja była miejscem, w którym można było spotkać wszystkich. Studentów z pobliskiej filmówki, robotników po zmianie, nastolatków uciekających przed deszczem i starsze panie zamawiające kawę plujkę. Z czasem stała się legendą, nie dlatego, że serwowała najlepsze jedzenie świata, ale dlatego, że była miejscem pełnym prawdziwego miejskiego życia, takiego, którego dziś coraz mniej. Bar Wenecja przypominał epokę, w której ludzie mieli czas, by usiąść, pogadać i nacieszyć się chwilą bez pośpiechu.
Adria w Warszawie. Elegancja między P R L-em a wczesnym kapitalizmem. Adria była jedną z tych warszawskich restauracji, które potrafiły pogodzić nostalgię P R L-u z aspiracjami nowego świata. W latach dziewięćdziesiątych można było tam poczuć klimat minionych dekad. Ogromna sala, połyskujący parkiet, wygięte w łuk barierki, szerokie schody prowadzące na antresole, a do tego dyskretne oświetlenie, które sprawiało, że wszystko wyglądało trochę jak z czasów przedwojennych, tylko po przejściach. Ludzie przychodzili tu na wyjście, takie prawdziwe, z eleganckim strojem, czystymi butami i perfumami specjalnie na tę okazję. W menu dominowały klasyki. Kotlet po szwajcarsku, schabowy z obowiązkowym zestawem surówek, barszcz czerwony podawany w małych filiżankach, a do tego słynna adriańska kawa po wiedeńsku z bitą śmietaną. W latach dwutysięcznych pojawili się nowi klienci, biznesmeni z komórkami wielkości cegły i młode pary, dla których Adria była miejscem pierwszych romantycznych kolacji. Lokal miał tę niesamowitą zdolność, nawet jeśli świat się zmieniał, ceny rosły, gusta ewoluowały, Adria pozostawała sobą, elegancka, trochę staroświecka, ale właśnie przez to tak kochana.
Bar Smok Kraków. Kultowy przystanek przed i po imprezie.
Smok na krakowskim Kazimierzu był jednym z tych barów, które łączyły wszystkie pokolenia. Studenci, artyści, robotnicy, lokalni bywalcy, a później rzesze młodych ludzi z całej Polski przyjeżdżających na imprezy. Wnętrze było proste, drewniane taborety, linoleum pamiętające poprzednią epokę, a nad barem metalowa tablica z cenami wypisanymi żółtymi literami. Smok słynął z jedzenia prostego jak konstrukcja młotka, ale absolutnie kultowego. Pierogi z mięsem, naleśniki z serem, kiełbasa z patelni i obowiązkowy żurek, który ratował niejeden studencki poranek po imprezie. Atmosfera była niepodrabialna, zawsze głośno, zawsze gwarno. Ludzie przychodzili i wychodzili, wciąż ktoś opowiadał historię, ktoś inny śmiał się do rozpuku, a między stolikami przemykali kelnerzy z tacami pełnymi talerzy. Restauracja była też miejscem, które nigdy nie udawało czegoś, czym nie było. Smok był autentyczny, jak Kazimierz tamtych lat. Trochę brudny, trochę szalony, ale niepowtarzalnie żywy.
Piwnica Świdnicka, Wrocław. Legenda pod ratuszem. Piwnica Świdnicka, jedno z najstarszych miejsc tego typu w Europie, była dla Wrocławia tym, czym dawne browary są dla Czech. Miejscem spotkań, piwa i historii. Kiedy w latach dziewięćdziesiątych schodziło się po schodach do jej chłodnych, łukowatych wnętrz, można było poczuć klimat średniowiecznych piwnic, które pachniały mieszanką mroźnego kamienia i świeżo warzonego piwa. Menu było klasyczne. Golonka z kapustą, żeberka z pieca, piwo lane do ciężkich kufli, które zawsze brzęczały, kiedy grupa studentów z Politechniki wznosiła kolejny toast. Przy długich, wspólnych stołach siedziały całe rodziny, turyści, lokalni bywalcy oraz ci, którzy zaglądali tu po raz pierwszy, zachęceni opowieścią dziadków. W czasach wczesnej transformacji piwnica była dowodem, że można chronić tradycję, nie rezygnując z nowoczesności. Wieczorami czas płynął wolniej. Gwar rozmowy, echo kroków kelnerów, skrzypienie ławek i złoty blask lamp tworzyły atmosferę, której dziś brakuje w wielu odnowionych, wypolerowanych lokalach.
Karczma u babci Maliny Kraków to kwintesencja domowego jedzenia. U babci Maliny to miejsce, które pachniało jak niedzielny obiad u babci. Kapustą, koperkiem, świeżym ciastem drożdżowym i rosołem gotującym się gdzieś na zapleczu.
Wnętrze wypełniały drewniane ławy, koronkowe obrusy i dziesiątki bibelotów, które wyglądały jak pozbierane z różnych wiejskich strychów. W latach dwutysięcznych studenci z Uniwersytetu Jagiellońskiego ustawiali się tu w długich kolejkach, bo za niewielkie pieniądze można było zjeść porządny domowy posiłek. Pierogi ruskie, kluski śląskie z sosem, kotlet drobiowy wielkości talerza. Na deser królowały naleśniki z serem, które pachniały wanilią i masłem. U babci Maliny dawało poczucie bezpieczeństwa. To była restauracja, w której nic nie zmieniało się zbyt szybko. W czasach, gdy wokół otwierały się modne bary sushi i włoskie trattorie, tutaj wciąż można było usiąść przy ciepłej zupie, poczuć zapach drewna i przypraw i odnieść wrażenie, że świat poza drzwiami przestał istnieć.
Restauracja Kameralna, Warszawa, ostoja warszawskiej inteligencji. Kameralna była miejscem, które znał każdy warszawiak z opowieści starszego pokolenia. W latach dziewięćdziesiątych, choć miasto przyspieszało, a nowe knajpy wyrastały jak grzyby po deszczu, Kameralna trwała, z ciężkimi zasłonami, ciemnym drewnem i charakterystycznym barem, gdzie zawsze siedział ktoś z notesem lub gazetą. W czasach transformacji restauracja stała się azylem dla inteligencji, artystów, dziennikarzy i studentów kierunków humanistycznych. W powietrzu unosił się zapach kawy parzonej w metalowym ekspresie, a kelnerzy mieli tę nieśpieszność ruchów, którą pamiętano jeszcze z dawnych czasów. Menu było klasyczne: barszcz z uszkami, flaki po warszawsku, kotlet mielony, a do tego obowiązkowy kompot z dużego słoika. Kameralna miała ten specyficzny klimat, w którym rozmowy prowadziło się powoli, z namysłem, przy przygaszonym świetle lamp, a każde spotkanie zamieniało się w małe wydarzenie. Dziś takich miejsc po prostu brakuje. Miejsc, które łączą ludzi w sposób naturalny, bez pośpiechu i bez udawania.
Sfinks, kultowa wersja z lat dziewięćdziesiątych. Smak pierwszej egzotyki. Sfinks w swoich początkach, przed masową ekspansją i unifikacją wnętrz, był miejscem, w którym Polacy po raz pierwszy poczuli smak czegoś innego niż schabowy i zapiekanka. W latach dziewięćdziesiątych wejście do Sfinksa było jak teleport do orientalnego świata. Ciężkie zasłony, ciepłe światła, dekoracje przypominające bliskowschodnie bazary.
Najsłynniejszy zestaw, shoarma, serwowano na ogromnych talerzach z sosem czosnkowym, którego zapach roznosił się na cały lokal. Do tego frytki, chrupiące i gorące, oraz pita, którą jadło się jak największy skarb. Było to miejsce pierwszych dorosłych wyjść na randki, urodziny, zakończenie roku szkolnego. Sfinks dawał poczucie luksusu dostępnego dla każdego. Egzotyka, ale za przystępną cenę. Porcja tak duża, że można było dzielić ją na pół. I muzyka, która brzmiała inaczej niż w polskich barach mlecznych. Dziś, po tych pierwszych sfinksach, zostały już tylko wspomnienia o czasie, gdy wszystko wydawało się nowe, kolorowe i trochę tajemnicze.
Chłopskie jadło. Początek lat dwutysięcznych. Folk w najlepszym wydaniu. Gdy chłopskie jadło pojawiło się na kulinarnej mapie Polski, od razu wyróżniało się wystrojem słomiane dekoracje, gliniane garnki, ludowe malunki, długie drewniane stoły i kelnerki ubrane w stroje stylizowane na regionalne. Dla wielu była to pierwsza okazja, by spróbować tradycyjnej polskiej kuchni podanej w sposób efektowny, z dbałością o detale. Żurek w chlebie, kwaśnica, ogromne placki ziemniaczane, pieczone mięsa, a przede wszystkim słynne smalce, podawane z pajdą świeżego chleba i kiszonym ogórkiem. W tamtych latach Polacy zachłysnęli się nowoczesnością i zachodnimi fast foodami. Ale chłopskie jadło przypominało, że nasze smaki mogą być równie atrakcyjne i efektowne. To tam rodziny spędzały niedzielę, tam zabierało się zagranicznych gości, żeby poczuć prawdziwą Polskę. Każdy lokal wypełniał ciepły, domowy zapach i atmosfera sprawiała, że ludzie chętnie zostawali dłużej, dzieląc się jedzeniem i historiami.
Greenway. Początek polskiej kuchni wege. Greenway, który pojawił się w większych miastach na przełomie wieków, był miejscem absolutnie przełomowym dla młodych ludzi zainteresowanych zdrową żywnością, wegetarianizmem i alternatywnym stylem życia. W czasach, gdy większość restauracji stawiała na mięso, tłuszcz i szybkie przekąski, Greenway oferował coś zupełnie innego. Sałatki, kotlety sojowe, warzywne tortille, makarony z pesto i słodkie ciasta z pełnoziarnistej mąki. Wnętrza miały charakterystyczny klimat: jasne drewno, zielone akcenty, plakaty z ekologicznych inicjatyw oraz tablice informacyjne o zdrowym żywieniu. To tutaj spotykali się studenci, artyści, aktywiści i wszyscy szukający odskoczni od tradycyjnego jadłospisu.
Greenway był czymś więcej niż restauracją. Był symbolem otwierania się Polski na nowe idee. Dziś pamiętany jest z ogromnym sentymentem jako pierwsze miejsce, w którym można było poczuć, że kraj staje się bardziej różnorodny.
Oberża pod Czerwonym Wieprzem, Warszawa, P R L w wersji Retro Luksus. Oberża pod Czerwonym Wieprzem była miejscem wyjątkowym, bo bawiła się estetyką P R L-u, jednocześnie traktując ją z przymrużeniem oka. Wnętrza przypominały gabinety partyjnych dygnitarzy, ciężkie zasłony, czerwone obicia, portrety stylizowane na epokę i menu, które miało swoje żartobliwe nazwy: schabowy sekretarz, kotlet proletariatu, pierogi rewolucyjne. W latach dwutysięcznych miejsce to było niezwykle modne, szczególnie wśród młodych ludzi, którzy zaczęli uważnie przyglądać się minionej epoce, jedni z nostalgią, inni z ironią. Oberża serwowała solidne polskie jedzenie, ale przede wszystkim oferowała doświadczenie. Wejście do świata, który odszedł, ale w którym nadal można było zanurzyć się na chwilę. Było to miejsce spotkań biznesowych, rodzinnych obiadów, a także licznych imprez, na których retro P R L stawało się zabawą i stylem.